Cześć, 114. magazyn Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu i 14. kolejka Dywizji A. To oznacza, że możemy mieć tylko jednego newsa, mianowicie Złote Chłopaki mistrzem Nowej Huty Futsalu. Sami zobaczcie, jak to się stało. Rozpoczynamy nasz magazyn od meczu, który zadecydował o tytule mistrzowskim, ale też będzie bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o to, jak doszło do ostatecznych rozstrzygnięć i ostatecznej kolejności na podium. Niemniej zobaczmy, jak wyglądało starcie Złotych Chłopaków z Iglomenem i Rodzinnymi Restauracjami. W tym meczu gracze Złotych Chłopaków mieli wszystko we własnych nogach. Żeby zapewnić sobie mistrzostwo, wystarczyło, że ten mecz wygrają, aczkolwiek remis lub porażka również przy korzystnych wynikach dawał im awans. Ale Złote Chłopaki postanowiły, że nie będą tutaj w żadnym wypadku zdawać się na los i od razu wzięły sytuację we własne nogi. Wszystko rozpoczęło się w minucie czwartej. Piłka wycofana do tyłu do Kamila Mazura, który potężnym uderzeniem z lewej nogi otwiera wynik tego spotkania. A Złote Chłopaki nie dały zbyt wielu chwil by rywalowi by odetchnąć. W minucie ósmej mamy bramkę Rodrigueza i jest 2-0. Złote Chłopaki nie zwalniały tempa, stwarzały sobie kolejne, coraz lepsze sytuacje. Jednakże Iglomen też nieco okrzepł i tutaj w minucie 10 Kopacz nie dał się zaskoczyć Mazurowi. Jednakże nie miał nic do powiedzenia w minucie 19, kiedy ładną akcję przeprowadzili Stranieri w drużynie Złotych Chłopaków i na 3-0 podwyższył Whipson Oliveira. Jednakże pierwsza połowa zamknęła się tą oto indywidualną akcją Kamila Klęka, który wykorzystał wyblok swojego brata i było 3-1. Potem mieliśmy prawdziwy festiwal niewykorzystanych sytuacji. Rozpoczęło się od dobrej sytuacji Whipsona Oliveira, który już minął Kopacza, ale trafił w słupek. Potem swoją szansę miał Tomasz Bieda, ale Kopacz spisał się bez zarzutu. A następnie Iglomen mógł strzelić bramkę kontaktową, kiedy bardzo dużo miejsca miał Piwowarczyk, jednakże jego strzał został obroniony. Złote Chłopaki w minucie 32 mogły podwyższyć, jednakże Gonzalo Rodriguez trafił w słupek.
Ostatnia sytuacja na powrót do gry przez Iglomen miała miejsce po tym uderzeniu Jarka Klęka. W minucie 36 Tomasz Bieda bardzo ładnie spuentował znakomitą grę Złotych w tym sezonie, strzelając bramkę z własnego pola karnego. Niewątpliwie bramka kolejki i chyba nawet bramka sezonu. Gratulacje. Piękne podsumowanie skilla Tomka Biedy. A jeszcze w 39 minucie kapitan Kaniewski również wpisuje się do protokołu, asystując Mazurowi przy bramce na 5-1. Ostatnie słowo należało do Iglomenu, a mianowicie do Jarka Klęka, który wykorzystał podanie od swojego brata, ale niczego to nie zmieniło. Złote Chłopaki po raz pierwszy w historii zostały mistrzem Nowej Huty futsalu i mogły wystrzelić korki od szampana. Serdeczne gratulacje, no i życzę powodzenia przy obronie mistrzowskiego tytułu w 23. edycji. Drugim spotkaniem miał być pojedynek AZS-u Collegium Medicum Institutu Jagiellońskiego z JRU Futsal. Niestety gospodarze na spotkanie się nie stawili. JRU wygrało ten mecz walkowerem. Jednakże obydwie drużyny już wiadomo, że już było wiadomo wcześniej, że zostają zdegradowane do dywizji A. I trzecim starciem miał być mecz niewalczących już o nic Dragonów z MK Teamem, który w tej chwili po zwycięstwie Złotych stracił szansę na mistrzostwo, ale dalej mógł powtórzyć swój wyczyn z poprzedniego sezonu, czyli zdobyć tytuł wicemistrzowski. I MK Team zupełnie, mam wrażenie, zapomniał, że gra bez Macieja Szubartowskiego, któremu rodzinne sprawy nie pozwoliły wystąpić w tym spotkaniu, gdyż bardzo wiele piłek było dogranych tak, jakby <laughs> właśnie Maciej Szubartowski stał na boisku, w tym miejscu, gdzie zwykle przebywa i na tą piłkę czeka. I dopiero kiedy gracze MK Teamu okrzepli i zaczęli konstruować coraz lepsze akcje, to w końcu Dragony przełamały atak rywali i otworzyły wynik po bramce Kurylaka w 9. minucie. Zaskoczyło to bardzo mocno MK Team, który nie mógł poradzić sobie zupełnie z Pawłem Gibasem, a co gorsza dla nich w minucie 13 na 2-0 podwyższył Działowy, a po chwili, po bardzo składnej akcji na 3-0 podwyższył Maciej Filipowski. Druga połowa rozpoczęła się od drugiej bramki Działowego i mieliśmy już 4-0 i sytuacja MK Teamu była naprawdę bardzo niewesoła. MK Team, tak jak wspomniałem, próbował, MK Team generował coraz to nowe sytuacje, ale naprawdę znakomicie bronił Paweł Gibas, który zachował w tym meczu czyste konto, notabene trzecie czyste konto w tej edycji. W międzyczasie mieliśmy parę żółtych kartek, <laughs> mieliśmy słupki, poprzeczki, ale więcej goli już nie zobaczyliśmy. I Dragony wygrały 4-0 z MK Teamem, co udało mi się po raz pierwszy od bardzo długiego czasu. A najbardziej zadowolony z tego faktu mógł być Wojtek Ślusarczyk, dla którego to było setne spotkanie w Nalfie.
I w dodatku był w tym meczu kapitanem aptekarzy. Dragony MK Team 4-0 i po tym meczu MK Team musiał obserwować to, co będzie się działo w ostatnim spotkaniu pomiędzy Racing Kart Torgo Kartowy a Boanerges, by zobaczyć, czy będzie na podium oraz jak zakończy się rywalizacja o tytuł wicemistrzowski. W tym momencie MK Team w najlepszym wypadku mógł być trzeci, w najgorszym mógł wypaść poza pierwszą trójkę. Natomiast Boanerges w przypadku remisu bądź wygranej zostawało wicemistrzem ligi, poprawiając swój zeszłoroczny wynik. Natomiast Racing Kart, by zostać wicemistrzem, musiało to spotkanie wygrać, w przeciwnym wypadku wypadało poza trójkę. Zobaczmy, jak to spotkanie się potoczyło. A muszę przyznać, że naprawdę stało na ultra wysokim poziomie. Mecz otworzyła bardzo dobra sytuacja Michała Słoniny, który nie zdołał jednakże pokonać Piotra Osieckiego. Jednakże chwilę później mieliśmy z kolei bardzo dobrą sytuację Krystiana Grochalskiego, który został zatrzymany przez Bartosza Dybałę. Wynik remisowy utrzymywał się bardzo długo, ponieważ aż do minuty 12, kiedy w końcu na listę strzelców wpisał się Dawid Serafin. Jednakże ten wynik nie utrzymał się do końca pierwszej połowy, ponieważ coraz lepiej grali gracze Boanerges, którzy stworzyli na początku znakomitą sytuację Świderskiego, a potem udało się doprowadzić do wyrównania Michałowi Słoninie, który wykończył dobrą... O, przepraszam, <laughs> dopiero teraz widzę, że się włączył skrót. Także tak jak wspomniałem, znaczy skrót zaczął się... Państwo widzicie również skrót ze mną. Tu była ta sytuacja Michała Słoniny, o której wspominałem. I zaraz mamy stratę piłki. Krystian Grochalski fenomenalnie przebiegł pół boiska, ale jego strzał bronił Bartosz Dybała. Potem mieliśmy z kolei sytuację, w której niewiele brakło, a Gruszecki wepchnął piłkę siatki po tym zagraniu Łęckiego. A festiwal niewykorzystanych sytuacji zakończył ten strzał Nowaka, który wrócił bardzo szybko po artroskopii kolana na boisko. I oczywiście życzymy mu zdrowia i braku kolejnych kontuzji, ale gola w tym momencie nie strzelił. Dopiero w 12 minucie wynik otworzył precyzyjnym strzałem Dawid Serafin. Jak już wspomniałem, dwie ostatnie okazje w pierwszej połowie mieli gracze Boanerges. Na początku strzał Świderskiego obronił Osiecki, A w ostatniej minucie pierwszej połowy przepiękną akcję przeprowadziło trio Kluza, Słonina i Łęcki i było 1-1. Boanerges poszli za ciosem i po pięknej asyście Marcina Kluzy Piotr Gruszecki dał prowadzenie Boanerges w minucie 22, ale na remis czekaliśmy niecałe 60 sekund. W 23 minucie genialnym podaniem popisał się Grochalski. Na piłkę nabiegł w swoim stylu Dawid Serafin i był remis. Po chwili gracze Racing Kart mogli objąć prowadzenie w tym spotkaniu po raz drugi, jednakże strzał Grochalskiego był niecelny, a w odpowiedzi Boanerges stworzyło wyśmienitą sytuację, w której jednakże strzał Damiana Cebuli został obroniony przez Osieckiego. I po chwili mieliśmy bardzo ciekawą sytuację z drugiej strony, kiedy przed szansą stanął Serafin, ale trafił w poprzeczkę. Obydwie drużyny walczyły o pełną pulę. Już w końcówce spotkania znakomitą sytuację miał Konrad Łęcki, ale piłka nieco mu odskoczyła. A po chwili na listę strzelców po raz drugi w tym meczu mógł wpisać się Gruszecki, ale jego strzał obronił Osiecki. A akcja meczowa miała miejsce w 39 minucie. Po wyrzucie Bartka Dybały mieliśmy ładną wymianę podań. Ostatecznie piłka trafiła do Konrada Łęckiego, który w ten oto sposób strzelił zwycięską bramkę dla swojej drużyny. W samej końcówce jeszcze mogliśmy mieć remis, jednakże strzał Serafina okazał się niecelny i mistrzowie poprzedniego sezonu, czyli Racing Kart Tor Gokartowy, skończą sezon poza podium. Jeszcze raz komplet wyników tej serii spotkań. Złote Chłopaki Globen i Rodzinne Restauracje 5-2, AZS Collegium Medicum Instytutu Jagiellońskiego przegrywa walkowerem z JRU Futsal 0-5, Dragony ogrywają MK Team 4-0, a Racing Kart ulega Boanerges 2-3 i zobaczmy, jak wygląda końcowa tabela Dywizji A. Tak jak wspomniałem, mistrzem ligi zostaje ekipa Złotych Chłopaków, która zgromadziła 33 punkty i muszę przyznać, że naprawdę zasłużyła sobie na tytuł mistrzowski. Rozkręcała się dość powoli, ale w drugiej rundzie wygrała wszystkie spotkania i nikt nie ma wątpliwości, że najlepsi w Nowej Hucie w futsal są Złote Chłopaki. Tytuł wicemistrzowski dla Boanerges, który poprawia swoje osiągnięcie z poprzedniego sezonu o jedno miejsce, zamieniając się miejscami z MK Teamem, który wylądował tym razem na najniższym stopniu podium, a na podium zabraknie graczy Racing Card, którzy zajęli ostatecznie czwarte miejsce. Jeżeli spojrzycie na bilans zwycięstw, remisów i porażek, to widać, że są taki sam jak w przypadku MK Teamu, jednakże Racing Card dwa mecze oddał walkowerem. Na piątym miejscu Dragony, które przez dłuższy okres w sezonie nie walczyły już o nic. Jednakże końcówka tego sezonu pokazuje, że gdyby Dragony rozkręciły się szybciej, to mogłyby się włączyć do walki o medale. Na pewno tego sezonu nie zaliczą do udanych graczy Iglomenu i Rodzinnych Restauracji, którzy ostatecznie byli tylko jeden punkt nad strefą spadkową, a z dywizją A żegnają się ekipy JR Futsal, które zgromadziły ostatecznie 10 punktów, oraz AZS Kolegium Medyków Instytutu Jagiellońskiego, które zakończyło sezon z ujemnym bilansem punktowym, ponieważ dwa punkty zostały im odjęte za walkowery. Jeszcze piątka kolejki, piątka 14. kolejki Dywizji A. W bramce mamy Pawła Gibasa z Dragonów, Krystiana Grochalskiego z Racing Card Torgo Kartowe. Zawodnikiem kolejki za przepiękne asysty, które dał ostatecznie Boanerges Srebro, dostaje Marcin Kluza. Mamy również tutaj Tomasza Biedę ze Złotych Chłopaków oraz Jakuba Działowego z Dragonów. I zobaczmy zwycięzców klasyfikacji indywidualnych. W klasyfikacji strzelców duża przewaga Dawida Serafina, który zostaje królem strzelców Dywizji A. Na drugim miejscu finiszuje Konrad Łęcki z 20 bramkami, a na podium mamy jeszcze Maćka Szubartowskiego, który zgromadził bramek 19. Czwarte miejsce ex aequo dla Kamila Klęka z Iglomenu oraz Jakuba Działowego z Dragonów, którzy mają po 18 bramek. Piąte miejsce najlepszy obcokrajowiec w dywizji A, czyli Wilson Oliveira, który trafił do siatki rywali 17 razy. Marcin Kluza i Tomasz Bieda dziurawili siatki rywali 16-krotnie. Dziewiąte miejsce Krzysztof Ciuśniak z 15 bramkami, a na dziesiątym miejscu Dominik Karaś z MK Teamu z 13 bramkami. Zdecydowanie większy ścisk jest w klasyfikacji asystentów. Najlepszym asystentem dywizji A zostaje Tomasz Bieda z Złotych Chłopaków z 13 asystami, a niewiele brakło, by tytułem się podzielili z nim Dawid Serafin oraz Wilson Oliveira, którzy mieli po 12 asyst. Tuż za podium Sebastian Warszawa, który miał asyst 11, a Maciek Filipowski popisał się 10 celnymi ostatnimi podaniami. Z kolei Patryk Kurulak, Krystian Nawrot oraz Kamil Klęk mieli tych asyst 9, a Rafał Błachut i Jakub Działowy po 8. W klasyfikacji kanadyjskiej, która ma bardzo ważne znaczenie przy wyborze MVP, najwięcej punktów otrzyma Dawid Serafin, który miał 43 punkty w klasyfikacji kanadyjskiej. Drugie miejsce do superduetu wędruje do superduetu chłopaków, czyli Tomasza Biedę i Wilsona Oliveira, którzy mają po 29 punktów. Kamil Klęk, Konrad Łęcki zgromadzili po 27, Jakub Działowy 26, Maciej Szubartowski, Marcin Kluza mają po 23 punkty, a Dominik Karaś i Krzysztof Ciuśniak po 20. Na tym kończymy zarówno ten odcinek, jak i ten sezon w Dywizji A, ale to jeszcze nie koniec emocji w tej edycji NALF-u, ponieważ za tydzień mamy mecz Ostatnie mecze w Pucharze Ligi. O 20:45 najpierw rozegramy mecz o trzecie miejsce pomiędzy MK Teamem a Racing Card. Zapowiadają się naprawdę szalone emocje, a potem wielki finał, czyli Boanerges, wicemistrz ligi, który będzie podejmować rewelacyjnego Beniaminka już dywizji A, czyli Broterm, który do tej pory wygrał wszystkie spotkania w lidze. Serdecznie zapraszam i śledźcie stronę, ponieważ już się pojawiły informacje na temat startu kolejnej edycji. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!